Dzień dobry, jestem Poliana. Zapraszam do mnie. Jestem Kuritibanką, urodzoną i wychowaną w Kurytybie, ale obecnie mieszkam w São Paulo. Od mniej więcej 8 lat jestem tutaj, pracuję jako modelka i wreszcie pokochałam to mieszkanie, które stworzyłam sobie w São Paulo. 8 lat temu, gdy miałam 16 lat, zdecydowałam, że chcę zostać modelką. To było moje ogromne. Bardzo, bardzo upragnione marzenie, a moja siostra, która również była modelką, już wcześniej przetarła tę drogę. I wtedy postanowiłam przeprowadzić się do São Paulo, żeby spełnić to marzenie. Dlaczego do São Paulo? São Paulo, chcąc, nie chcąc, to stolica Brazylii może nie ta administracyjna ale to tutaj wszystko się dzieje. Tu są główne ośrodki wszystkich branż. Dla każdej możliwej pracy, każdego stanowiska to najlepsze miejsce. To tutaj jesteśmy teraz. Teraz jesteśmy w moim domu, w dzielnicy Morumbi, tutaj w São Paulo. To nasz mały domek, który stał się naszym mieszkaniem. Mamy tu nasz ogródek, naszą suczkę, wszystko. Daje nam to trochę spokoju w środku tego chaosu, jakim jest to miasto. A teraz chodź ze mną, napijemy się kawy, a ja opowiem ci trochę więcej o sobie. Paulo ma cidade muito grande, realmente a capital do Brazylii. i bardzo grande w São Paulo Sao Paulo to bardzo duże miasto, jedno z największych w Brazylii. I naprawdę trudno tu mieć dużą przestrzeń, bo wszystko jest bardzo drogie, więc to naprawdę trudne. To miasto jest bardzo zaludnione. Dlatego ludzie zazwyczaj mieszkają w miejscach, gdzie wszystko jest bardzo skondensowane i mamy wszystko w jednym. Tutaj w moim domu to jest nasza przestrzeń biurowa. Mam matę do jogi, bo czasem mój salon zamienia się w studio jogi. Jest strefa z telewizorem i sofą, żeby można było trochę odpocząć, a tu już zaczyna się kuchnia. Wszystko jest bardzo zintegrowane, bo przestrzeń w Sao Paulo jest bardzo droga. Trudno znaleźć coś większego za jakąkolwiek rozsądną cenę. Dlatego wszystko musi być bardzo dobrze zorganizowane na małej powierzchni, żeby jak najlepiej ją wykorzystać. Mamy więc kilka pomieszczeń w jednym, a tutaj już jest nasza sypialnia z łazienką. Nawet szafy są tutaj, bo nie mamy miejsca w sypialni, żeby mieć osobną garderobę czy inne rzeczy. Wszystko musi być bardzo dobrze przemyślane, żeby maksymalnie wykorzystać przestrzeń. Nie tudo muito bem pensado, render o máximo. E esse lugar, brinco, brinko o meu oasis, porque a gente achou algo que é muito difícil São Paulo. To miejsce żartuję, że to moja oaza, bo znalazłam coś, co w São Paulo jest naprawdę trudne. W mieście pełnym budynków, biur i betonu udało nam się znaleźć domek, który w środku jest bardzo kompaktowy, ale ma coś niesamowitego ogród w São Paulo i naszą suczkę. Teraz jedziemy do mojej agencji, która znajduje się jakieś 4 km od mojego domu. Ale ruch uliczny tutaj w São Paulo to najgorszy możliwy ruch, jaki można sobie wyobrazić. Dlatego zazwyczaj korzystam z dwóch opcji: metra, który jest tutaj naprawdę dobry, albo taksówek, bo w São Paulo mamy specjalny pas, po którym mogą jeździć tylko autobusy i taksówki, i ten pas prowadzi prosto do mojej agencji. Dzięki temu oszczędza się bardzo dużo czasu. ekonomiza bardzo, bardzo, tempo esse corredor. Właśnie dotarliśmy do mojej agencji. Znajduje się mniej więcej jedną przecznicę od Avenida Paulista, jednego z najbardziej turystycznych punktów São Paulo. To skupisko budynków i kompleksów, a znajduje się tu także słynne Muzeum Masp. Dziś wejdziemy do mojej agencji, żeby zobaczyć, co się tam dzieje. Kocham tę agencję. Jest wspaniała, bardzo piękna. Uwielbiam tu przychodzić, chociaż nie bywam tu często. To jedno z najładniejszych miejsc. Mamy tu cudowny widok na São Paulo, jeden z najładniejszych jakie można zobaczyć w tym mieście. To dla mnie wyjątkowe miejsce. Jestem tu od wielu lat. A Urodziłam się w Kurytybie, ale moi rodzice są Polakami, więc mam bezpośrednie powiązanie z Polską. Dorastałam, słuchając ich opowieści. Byłam wychowywana według polskiej tradycji i zawsze miałam z tym duży kontakt. Nawet kiedy miałam 5 lat. Pojechałam do Polski, spędziłam tam dwa miesiące, żeby lepiej poznać kulturę, moją rodzinę i dowiedzieć się skąd pochodzę. Bo chociaż urodziłam się w Brazylii, wiem, że część mnie żyje i pochodzi z Polski. Po tej podróży naprawdę zrozumiałam skąd jestem skąd pochodzę gdzie jest moje miejsce takie inne miejsce na świecie. Bom, onde mas toda a minha história está Polônia. o meu coração, tudo o que eu amo Meu coração, né? Todo meu coração, tudo que eu mais amo. Então, nessa minha experiência, aos cinco anos de idade que eu fui para Polônia, eu conheci várias cidades, eu conheci minha família, meus tios, meus sobrinhos que por uma criança de cinco anos Podczas tej pierwszej wizyty w Polsce, kiedy miałam 5 lat, poznałam wiele miast. Spotkałam moją rodzinę, wujków, ciocie, kuzynów, a jako pięcioletnie dziecko nawet nie wiedziałam, że oni istnieją. Bo urodzona i wychowana w Brazylii nie miałam tak silnego kontaktu z rodziną w Polsce właśnie dlatego, że zawsze byłam tutaj i rzadko odwiedzałam tamte strony. W wieku pięciu lat odkryłam zupełnie nowy świat, świat, w którym miałam babcie Wójka, ciocie, kuzynów w podobnym wieku. I to były jedne z najlepszych dwóch miesięcy mojego życia. Żyjąc tam, zaprzyjaźniając się, naprawdę czując ducha Polski w sobie. A potem w wieku 17 lat wróciłam tam z rodzicami i siostrą, żeby powtórzyć tę podróż. Spędziliśmy miesiąc podróżując po Polsce. Odwiedziłam miasta, których wcześniej nie znałam, spotkałam się ponownie z rodziną, której nie widziałam od 12 lat. To było jedno z najlepszych doświadczeń w moim życiu. Tym razem, ponieważ byłam starsza, naprawdę nawiązałam relacje i zrozumiałam skąd pochodzę, jaka jest moja historia i przez co przeszli moi rodzice i dziadkowie, żebym mogła być tu dzisiaj. To był moment głębokiego zrozumienia samej siebie. To było bardzo ważne doświadczenie, które naprawdę połączyło mnie z moją esencją. uma experiência muito, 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 muito grande, que realmente me conectou à minha essência. Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach PepeTV.